No to pierwszy kwietnia w końcu dobiegł końca, więc pora skupić się na wszystkich zapowiedziach, leaksach i tym ciekawym, co pojawił się w internecie, bo powiem wam szczerze, promobricksy wczoraj wieczorem zaszalały. I jest bardzo dobrze, ale zacznijmy od tego, co zobaczyliśmy już zdjęcie, mianowicie tutaj mowa o zestawie TIE Interceptor versus Fang, oparty na tym, co zobaczymy w The Mandalorian. Sam zestaw będzie zawierał dziewięćset pięćdziesiąt siedem elementów, trzy minifigurki, jednego robota i dwa bardzo ciekawie zrobione modele, TIE Interceptora oraz Fanga Mandalorianu, czyli tego statku, który zobaczymy najprawdopodobniej w nadchodzących odcinkach The Mandalorian. Sama kolorystyka, jak to w wypadku Star Wars to zwykle bywa. Dobro, białe, zło, ciemne. Nie mogło być inaczej. Konstrukcyjnie też jest akurat ciekawie zrobione, kolory kolorami. Skupmy się na budowli. W budowlach tu są akurat zrobione fajnie, ciekawie, pod względem zabawowym będzie to akurat strzał w dziesiątkę. Figurki, jakie dostajemy w wypadku tego zestawu, jest to Mandalorian, Mandalorian Fleet Commander, TIE Fighter Pilot i oczywiście R dwa A sześć, który musiał być też dodany. Są naprawdę zrobione bardzo ciekawie te figurki. Mando, mamy go takiego samego jak w pozostałych dwóch zestawach tej nowej letniej fali, która ma wyjść. Mandalorian Fleet Commander, ciekawie zrobiona minifigurka z dobrze zrobioną główką i nowy twór, który będzie dodany do naszej kolekcji. TIE Fighter Pilot, odświeżona wersja TIE Pilota, jak dla mnie na duży plus. R dwa A sześć też jak dla mnie bardzo fajny kolejny robot, który dołączy do kolekcji. Cena, jaką będziemy musieli zapłacić za ten zestaw, jest to czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i ma być on w dystrybucji ogólnej, szerokiej na ten moment. Może to jeszcze zmienić. A dostępność ma być od maja tego roku. Tyle co do zestawu, którego zdjęcia zobaczyliśmy. Pora teraz na zapowiedzi, które zaprezentowały wczoraj promo Bricksy. I zaczniemy od Republic Swamp Speedera, który ma nas kosztować sto dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma on zawierać sto osiem elementów i figurki, jakie tutaj znajdziemy, będzie to Kapitan Vanguard i trzech klonów z trzysta trzydziestego drugiego Regimentu, którzy będą tutaj również rzuceni. Wydaje się mało elementów, taki battle pack drogi, ale patrząc na to, dostajemy tu całkowicie nowego dowódcę, który będzie dodany, trzy unikatowe klony, jak dla mnie jest to akurat strzał w dziesiątkę i szczerze nie mogę się doczekać na to, co tu będzie nam zrobione i zakupię tylko i wyłącznie dla minifigurek ten zestaw. Jestem na plus. Konstrukcja niech se wygląda jak se wygląda, nie interesuje mnie to w ogóle. Klony to jest to coś, co wszyscy chcą dostać i dla mnie to jest tak naprawdę najlepszy dodatek, który akurat będzie tu dorzucony. Drugim zestawem, jaki wczoraj był zaprezentowany przez Promo Bricksy, jest to Republic Gunship. Tak, dobrze słyszycie, Gunship powraca. Tym razem w skali normalnej, minifigurkowej, zabawowej, a nie dużej U C S-owej. Sam zestaw będzie nas kosztował około siedemset dwadzieścia złotych. Będzie on zawierał tysiąc osiemdziesiąt trzy elementy i całą masę minifigurek. Minifigurek tutaj moc. Będą tutaj zawarte figurki kanclerza Palpatina, klon komandera Foxa, dwie sztuki Coruscant Shock Trooperów oraz Padme Amidale, która również tu będzie dorzucona. Jak dla mnie spodziewałem się czegoś innego, że będzie to dorzucony pewien bardzo fajny kapitan, na którego wszyscy bardzo liczyli, ale i tak jest nieźle. Palpatine, Shock Trooperzy, Fox, dla mnie strzał w dziesiątkę. Amidala też będzie dobrym dodatkiem, mam nadzieję na jakąś ładny akurat kostium, który będzie tutaj na niej założony, albo powiedzieć nadrukowany. Sam zestaw na ten moment ma być zestawem ekskluzywnym, więc tu jest akurat taki duży problem, bo będzie trzeba na niego na początek zapłacić cenę katalogową. Przykro mi. Kolejnym zestawem, jaki Promobricks nam zaprezentował, jest to Ghost. Tak, dobrze słyszycie, ten statek, który mogliśmy widzieć w Rebelsach, znowu powróci. A dlaczego? Bo nadchodzi wielkimi krokami premiera Ahsoki i bankowo zobaczymy tam całą załogę, która latała na tym pięknym statku, ale i również sam statek bankowo też w tym serialu zobaczymy. Sam zestaw ma zawierać tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery elementy, ma nas kosztować w okolicach osiemset złotych, ma być wydany we wrześniu i ma być to zestaw ekskluzywny. Figurki, jakie znajdziemy w tym zestawie, będzie to Hera, Chopper, Queer, Jacen i nieznana figurka o ciemnej skórze, która będzie tutaj dorzucona. Więc pewne figurką prezentuje się to bardzo fajnie. Liczyłem, że zobaczymy tutaj Ahsokę w wersji starszej. No niestety będzie ona bankowo dorzucona w innym zestawie, bo nie uwierzę, że LEGO pominie akurat możliwość wydania nam takiej bardzo ciekawej figureczki do naszej kolekcji. Sam zestaw ma być w dystrybucji ekskluzywnej. Wybaczcie, niestety LEGO wie, jak kasę robi, więc akurat na tym też będzie chciało jak największy pieniążek sobie zrobić dla siebie. Tak to bywa, nic nie poradzimy na to. No i największy zestaw, który zobaczymy już w październiku tego roku, a mowa tutaj o zestawie Venator, który będzie nas kosztował najprawdopodobniej trzy tysiące sto złotych, będzie on zawierał pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt cztery elementy i będzie to w tym razem w skali U C S-owej, nie tak jak to było wcześniej wydane parę lat temu, w skali zabawowej. Figurki, jakie znajdziemy w tym zestawie, będzie to Young Admiral Yularen oraz kapitan Rex z całkowicie nowymi wykonanymi nadrukami, z pauldronem i niestety z nadrukowaną kiecką, tak jak to widzieliśmy w grze. I wielka też szkoda, że najlepszą figurkę, albo powiedzieć najbardziej pożądaną figurkę dodają najdroższego zestawu, ale wiadomo o co chodzi, o pieniądze i tylko i wyłącznie o to. Sam Venator, na ten moment nie wiemy nic na jego temat, jak on będzie wyglądał wewnętrznie. Stawiam, że będzie on przypominał pod względem budowy jeden do jednego to, co widzimy w wypadku budowy U C S Star Destroyera, którego mogliśmy zakupić do końca zeszłego roku. Więc spodziewajcie się rusztowania, do którego będziemy dopinać sobie przeróżne dopłytki, które mają nam odwzorować budowę zewnętrzną układu statku. Jak dla mnie tylko minifigurki przemawiają do mnie i te minifigurki z tego zestawu. Sam model, jeżeli nie będzie miał wbudowanego jakiegokolwiek wnętrza, choćby mostka kapitańskiego, to będzie dla mnie to akurat bardzo słaby wybór. Pod tym względem i takie zestawy jak tutaj te U C S-owe duże nie zachwycają mnie za bardzo. Najlepszą akurat cechą tych zestawów to są fajnie wykonane minifigurki. To cóż, pozostajemy czekać na jeszcze parę zasetów, które mają być zapowiedziane w najbliższym czasie. Musimy zobaczyć zdjęcia do zestawów i dopiero wtedy ocenimy, co i jak to będzie wyglądać. Jak na razie figurki, jak dla mnie, na ogromny plus. Nowa kanonierka, która wychodzi, ogromny plus. Pozostaje nam tylko i wyłącznie mieć nadzieję, że na jak najszybszy spadek cen. A jak na razie, dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Na razie!